Szczęść Boże! Widzicie, układam ornat, tak zawsze układamy ornat przed mszą świętą, bo dzisiaj chcę Wam powiedzieć o przygotowaniu do mszy świętej. Najpierw chcę pokazać Wam, co się dzieje tutaj w zakrystii przed mszą świętą, kiedy Wy siedzicie w ławce, a tutaj w zakrystii bardzo dużo różnych rzeczy się dzieje. Czasami nawet możecie usłyszeć, że głośno tutaj jest w, w, kości- w zakrystii, jakiś harmider tu się dzieje. I co to za głosy stąd odchodzą, co się tak naprawdę przed mszą świętą tutaj wykonuje. Zapraszam Was do dzisiejszego filmu, ale też powiem Wam dzisiaj, jak Wy, ludzie świeccy, powinniście przygotować się do mszy świętej, bo my kapłani się przygotowujemy, ministranci się przygotowują i również Wy powinniście odpowiednio do tej liturgii się przygotować, żeby też ją dobrze przeżyć. Kiedy mówimy o przygotowaniu kapłana do mszy świętej, to musimy dotknąć kwestię stroju księdza. Moi drodzy, zobaczcie, tutaj e, mamy alby. Alba to jest e, taka biała, e, długa szata, e, która ma pokazać, że ksiądz, który wychodzi do mszy świętej, ubiera się e, w kolor Pana Boga, w symbol Pana Boga. Biel to jest symbol dobra, symbol bóstwa, symbol oddalenia od grzechu. Przecież ksiądz wychodzący do mszy świętej jest Arter Christus, czyli wychodzi jako Chrystus w bieli. Więc mamy albę. Więc pierwszą szatą to jest alba. Alba jest, Alba jest przewiązana cingulum. Cingulum to jest właśnie taki sznurek, który symbolizuje naszą wolną wolę, czyli zawiązanie naszej takiego wyboru przeciw grzechowi. Sznurek zawiązujemy, grzech nie ma do nas dostępu.
To jest oczywiście symbol tego. A na albę, na cingulum, cingulum, tutaj tę szafę zamykam, otwieram drugą szafę, bo na albę ksiądz ubiera ornat. Zobaczcie, mamy tutaj całą szafę takich ornatów różnokolorowych. Za moment powiem Wam o kolorach e, tych ornatów, ale e, wyciągnę akurat fioletowy, bo teraz jest adwent, odprawiamy w kolorze fioletowej. Najpierw e, ubieramy stułę. Stuła to jest właśnie znak kapłaństwa, czynności kapłańskiej. Kiedy ksiądz jest w stule, to znaczy, że ksiądz wykonuje e, nasze czynności kapłańskie. I ornat. Ornat, taka wierzchnia szata e, w różnych kolorach. Może być fioletowe, fioletowy kolor, czerwony, e, biały, czy też zielony. Fioletowy to jest Wielki Post, Adwent lub też msze święte żałobne, pogrzebowe. Kolor czerwony jest wtedy, kiedy wspominamy męczenników, którzy przelali krew za Chrystusa. Czerwień, symbol krwi. Czerwony to też zesłanie Ducha Świętego, czy podczas sakramentu bierzmowania. Mamy kolor biały, czy też często nazywany kolorem złotym. To jest okres świąteczny, okres Bożego Narodzenia, Wielkanoc, czy też inne ważne święta, chociażby pierwszego listopad, Dzień Wszystkich Świętych. Wspomnienia świętych, mamy biały ornat. Jest jeszcze ornat zielony, który odprawiamy wtedy, kiedy jest okres zwykły. Nie ma żadnego jakiegoś takiego większego przesłania. Moi drodzy, jeżeli mówimy o ornatach, to chcę jeszcze wspomnieć jedną bardzo ważną kwestię. Na razie odwieszę go tutaj. Czasami słyszę taki zarzut pod adresem księży, że stroimy się w wielkie szaty, jakieś takie piękne. E, moi drodzy, piękne ornaty nie mają pokazać bogactwa w kwestii materialnej. Ornat oznacza piękno Pana Boga, który wychodzi do świętych czynności liturgicznych. Bogactwo tych czynności, ale nie materialne, a bogactwo duchowe. Dla Pana Boga ma być wszystko najpiękniejsze i ma to pokazać piękno właśnie Jezusa Chrystusa, bo ksiądz, który wychodzi, Do mszy świętej wychodzi jako osoba Jezusa Chrystusa. I powiem takie e, słowo, że e, w liturgii mszy świętej, czy w ogóle e, tam, gdzie jest Pan Bóg, tam nie może być dziadostwa. Tam musi być piękno. Ornat pokazuje piękno e, danych czynności. Teraz chcę e, dotknąć najważniejszej kwestii przygotowania do mszy świętej, którą ksiądz wykonuje, czyli modlitwę i skupienie. Przed każdą mszą świętą ksiądz się modli, najczęściej z ministrantami, ale też sam prywatnie też powinien się pomodlić i też się modli o skupienie, o taką powagę czynności, które będzie wykonywał. Wspomniałem, że przed mszą ksiądz modli się razem z ministrantami. Teraz chcę dotknąć kwestii ministrantów i ich przygotowania do mszy świętej. Otóż zobaczcie, tutaj za mną są słowa modlitwy ministrantów przed mszą świętą i po mszy świętej. Ministranci modlą się właśnie tym tekstem. A teraz chcę powiedzieć o tej tabliczce, która jest nade mną. Tutaj tabliczka, na której jest napisane piękne hasło: cisza, Pan jest blisko. Właśnie w zakrystii, zakrystia to jest część kościoła i powinniśmy tutaj zachowywać ciszę, aczkolwiek sami dobrze wiecie, że nie zawsze ta cisza jest. Co jest takiego w zakrystii, że czasami jest głośno? Otóż chodzi o to, że tu w zakrystii są ministranci, którzy przed mszą świętą dzielą się różnymi posługami. Na mszy świętej, czyli kto weźmie patenę, kto weźmie kołąk, kto weźmie dzwonki, kto weźmie na przykład krzyż do procesji. No i to oczywiście wymaga troszeczkę rozmów, narady, więc to jest taka narada przed daną akcją liturgiczną i chłopaki bardzo lubią takie narady. Czasami są głośniejsze. Moi drodzy, a teraz chcę Wam powiedzieć, jak powinno wyglądać przygotowanie do mszy świętej Was, osób świeckich.
Pierwsza zasada to powinniście przed mszą świętą uświadomić sobie, do kogo idziecie i gdzie idziecie. Do kogo? Czyli do Jezusa Chrystusa. Na spotkanie z naszym Panem, naszym Królem, naszym e, Władcą Jezusem Chrystusem, Stwórcą świata, Stwórcą was. A po drugie, gdzie idziemy? Czy idziemy do domu Boga, do najważniejszego budynku w naszej okolicy, do Kościoła? I jeżeli będziemy świadomi, to od razu łatwiej będzie nam odpowiednio się do tego przygotować. Po drugie, dobrze jest, gdybyśmy przeczytali sobie wcześniej słowa Ewangelii, czy też czytań, żebyśmy wiedzieli, co Pan Bóg chce nam dzisiaj powiedzieć. Znam osoby, które wstają rano, na przykład w niedzielę, i pierwsza czynność, którą robią, to biorą Pismo Święte lub też biorą aplikację w telefonie Pismo Święte, otwierają, czytają i starają się właśnie, aby Bóg już ich formował przed wejściem do Kościoła tak duchowo. Po trzecie, musimy zwrócić uwagę na strój. Godny strój stanięcia przed Panem Bogiem i stanięcia tu, w tym świętym miejscu. Zobaczcie, przed momentem mówiłem o stroju, jaki ubiera ksiądz do mszy świętej. A czy my też, czy wy dbacie o swój strój kościelny? Żeby był schludny, czysty, elegancki. Zobaczcie, kiedy idziemy do teatru, wiemy, jak się ubrać. Kiedy idziemy na przykład na spotkanie z szefem w pracy, wiemy, jak się ubrać. Wstyd, jakbyśmy ubrali się inaczej. Jeszcze raz powtórzę. Strój nie za bardzo krótki, nie za bardzo skąpy, czysty, schludny, elegancki. Po czwarte, zwróćmy uwagę na punktualność. Jeżeli kogoś szanujemy, to w złym guście jest się spóźnić. A ja bardzo często, kiedy staję przed ołtarzem, widzę, że ja już mszę rozpocząłem, a tu ciągle ktoś wchodzi i się spóźnia i rozpoczyna mszę święte tą nie od znaku Krzyża Świętego, a Czasami niestety nawet od Ewangelii. Więc moi drodzy, szacunek, w tym objawia się nasz szacunek. I ktoś może powiedzieć, ale ja się chcę nie spóźniać, a jakoś nie mogę. Moi drodzy, prosta, proste rozwiązanie. Proste, banalne rozwiązanie. Jeżeli wiesz, że masz problem ze spóźnianiem, to wyjdź z domu wcześniej. To zacznij się wcześniej przygotowywać. Bo jeżeli się spóźnisz, to potem też e, tak e, przeżywamy mszę, mszę świętą. E, tak prawdę mówiąc, to mało z niej wyniesiemy. Jakże bardzo ważne jest też modlitewne przygotowanie przed mszą świętą, skupienie, oderwanie się od tego naszego pędu życiowego. I właśnie to jest piąta zasada, którą powinniśmy, na którą powinniśmy zwrócić uwagę, czyli skupienie modlitewne przed mszą świętą. Przyjdźmy wcześniej, wyciszmy się, pomódlmy się, spotkajmy się w takim skupieniu z Panem Bogiem. Wtedy oczywiście lepiej duchowo wejdziemy w mszę świętą, spotkamy Jezusa Chrystusa, bo jeżeli my tak wpadamy z biegu, z marszu, to wszystko w nas jeszcze gdzieś tam się kotłuje te sprawy ziemskie. No i wtedy nie przeżywamy mszy świętej. A na zakończenie chciałbym zwrócić Wam uwagę na szóstą zasadę dobrego przygotowania do mszy świętej, czyli chciałbym zwrócić uwagę na miejsce, jakie zajmujemy podczas mszy świętej. Miejsce w ławce czy gdzieś obok. Miejsce jest niesamowicie ważne, dlatego że ono nam może pomóc w przeżywaniu mszy świętej albo nas rozpraszać, a czasami nawet totalnie sprawić, że nie możemy się skupić na mszy świętej. Czasami jest tak, że wybieramy sobie takie upatrzone nasze miejsce w kościele. Zawsze siadamy w tym samym miejscu, bo już się przyzwyczailiśmy, bo dobrze się tutaj czujemy. No i zachęcam, żeby gdzieś tam sobie takie miejsce fajne upatrzyć, gdzie się dobrze czujemy, bo to jest ważne, żeby nas nic nie rozpraszało, żeby cała uwaga kierowana była na osobę Jezusa Chrystusa podczas mszy świętej. Kiedyś pewien ksiądz powiedział, że my nie powinniśmy chodzić do kościoła. My powinniśmy chodzić na spotkanie z Chrystusem. Dlatego nie przeżywajmy mszy świętej przed kościołem, uważając, że wszystko jest w porządku. Nie przeżywajmy tej mszy świętej gdzieś w przedsionku, przy zamkniętych wewnętrznych drzwiach, gdzie nic nie słychać. Uważamy, że jest w porządku, bo przecież fizycznie w kościele byłem. Nie o to chodzi.
Zajmijmy to miejsce, które pomoże nam w skupieniu. Moi drodzy, mam nadzieję, że pomogłem Wam w zrozumieniu dobre, jak bardzo ważne jest dobre przygotowanie do mszy świętej. Zwracam tu uwagę na to, co jest najważniejsze, na modlitwę przed mszą świętą i naszą kapłańską, i ministrantów, i Was świeckich. A teraz na dobre przygotowywanie się do każdej mszy świętej chcę Wam pobłogosławić. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.